Nawet gdy masz taką energię odważną, kreatywną, potrafią te głosy w tobie sabotujące się odzywać i hamować i wycofywać ciebie z różnych twoich projektów lub blokować, przynajmniej na jakiś czas, ciebie w tym dążeniu do, do celu. To jest bardzo powszechne, nie trzeba się tym tak bardzo przejmować, że istnieje autosabotaż, on istnieje, ale warto nauczyć się go pokonywać, radzić sobie z nim i ta praktyka, którą Wam zaprezentuję za chwilę, jest jedną z wielu praktyk, by radzić sobie z autosabotażem. W tej praktyce spotkasz się, spotkasz się z taką częścią ciebie, która się wstrzymuje, waha, boi, wątpi. Spotkasz się z taką wersją siebie, no i z tą częścią siebie porozmawiasz, rozmówisz się tak, żeby dodać tej części siebie otuchy, odwagi, zdrowego rozsądku, asertywności, kreatywności i tak dalej. Ale żeby doszło do tego momentu, by spotkać się z taką częścią ciebie, to najpierw potrzebujemy oczywiście wejść w ten głębszy stan świadomości, w stan medytacji.